Teraz mamy Kowalskiego, który nie ma 100 tysięcy złotych, tak? Ale ma zdolność kredytową, pracuje na etacie, ma działalność.
Tak, to może zrobić jeszcze lepsze numery, bo uważam, że jakby często w gronie przedsiębiorców, choć przedsiębiorcy mają często mniejszą zdolność niż ich pracownicy, ale to wynika z tego, że po prostu tak wyglądają nasze składki i tak wyglądają nasze podatki.
Mhm. Mhm.
To jest jakby inny problem. Ale zakładam, że zdolność kredytowa to jest coś, co jak ktoś jej nie ma, to nie jest jak z truflami, które trzeba szukać po prostu grzebiąc w ziemi, tylko generalnie zdolność można zdobyć, jak medal, prawda, czy jak odznakę.
Mhm.
Jeśli przygotujemy się do tego po prostu w jakiś sposób, czy porozmawiamy z doradcami, to ją będziemy mieć. To generalnie można tak naprawdę wynająć od kogoś mieszkanie i podnająć dalej. Można, wiesz, jakby złapać jakiś dodatkowy etat u kolegi w firmie. Jakby nie chcę tutaj, <laughs> nie chcę tu na żywo też pewnych zdradzać metod. Ogólnie, słuchajcie, generalnie jest tak, jak ktoś jej nie ma, to ją może zdobyć.
Mhm.